Cześć, siema, jestem W3X0 i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, jak co tydzień będę się starał z inwestycji w Team of the Week. Jest to Team of the Week numer 8 i jako ostatnio wybrałem trzy karty, które Wam przedstawię. Pierwsza z nich jest Muniain. Tak on się prezentuje. 84 overalla. Dobra liga. Z tego, co pamiętam, na starcie gry był dosyć ogrywany, więc ci nowsi gracze będą mogli po niego sięgać, bo nie jest zbyt drogi. Aktualna cena na Futbinie jego to 16 tysięcy. Atrybutem na pewno są 4 gwiazdki sztuczek i jak na SPO dosyć dobre tempo. Jedna statystyki też uważam nie najgorsze. Łatwo go połączyć. Myślę, to ciekawa karta pod inwestycje, pod taką grywalność. SBC wątpię, ale może też. Drugą kartą typowo pod SBC, nie wątpię, żeby ktokolwiek z nim budował skład. Jest to Benitez, Argentyńczyk, przez co można go do jakiejś hybrydy wrzucić w SBC, łatwo go połączyć. Nica, czyli ligę, dobra liga. No to się tutaj rozłożyć karta, może będzie grywalna, nie wiadomo. W FIFA każdy bramkarz może być dobry. Następną kartą Smalling. Tutaj i SBC, i grywalność, bo Anglia, co pozwala nam go połączyć z zawodnikami z Premier League oraz Liga Włoska, no to po prostu iść w tę stronę. Ale ja myślę, że on będzie dosyć grywalny, bo patrząc na jego statystyki defensywne są dobre, nawet powiedziałbym jak na zawodnika w tej cenie bardzo dobre. 83 obrony, 84 fizyczności, wysoki piłkarz, 1,94 m. W poprzednich FIFAch był bardzo popularny na starcie. Teraz myślę, że przez właśnie również nowych graczy będzie wybierany, ponieważ na pierwsze składy bardzo często wybierana jest Liga Włoska. Jego cena to na razie według Futbina 13 tysięcy, moja platforma oczywiście PC. Myślę, że on jest najlepszą inwestycją z tego tygodnia, bo jest wszechstronną inwestycją i pod grywalność, i pod przepałkę do SBC. I jakbym miał inwestować, to bym właśnie wybrał Anglika. I to tyle. Krótki odcinek z inwestowania w Team of the Week. Dzięki za oglądanie i siema.